Miejscem, w którym się znajdujemy. Szanowna Pani Ambasador Izraela, drogi bracie rabinie Michaelu, przedstawiciele władz, droga młodzieży i dzieci zespołu szkół w Klementowicach. Szanowni Państwo, ziemia polska jest usiana mogiłami Żydów. Żydów skazanych przez nazistów niemieckich na całkowitą zagładę. Część z nich ocalała po to, żeby wrócić do ziemi przodków i żeby tam organizować państwo izraelskie. Natomiast oni, ci, którzy padli ofiarą, pozostali na naszej wspólnej ziemi, bo byli oni naszymi sąsiadami. Od wieków Polacy i Żydzi na polskiej ziemi tworzyli razem społeczeństwo polskie, kulturę, kultury wzajemnie się przenikały, przyjaźnili się. Niekiedy zakładali wspólnie rodziny, żenili się razem. Natomiast przyszedł czas okrutny dla narodu, skazanego na zagładę. I to całkowicie na zagładę. Tego narodu, który dał ludzkości przykazanie nie zabijaj. Tak jak w Auschwitz, w obozie koncentracyjnym powiedział święty Jan Paweł II, ten naród padł ofiarą zabijania. Dzisiaj na polskiej ziemi mieszka niewielu Żydów, ale w naszym sąsiedztwie są mogiły ofiar żydowskich. I dlatego na nas spoczywa obowiązek kultury chrześcijańskiej, pamięci o tych mogiłach. Tak dobrze, że w tym miejscu dzisiaj upamiętnienia tylu ofiar, 350 Żydów. Są dzieci szkolne, jest młodzież szkolna, są mieszkańcy, jest ksiądz proboszcz i księża. Dlatego, że każde miejsce, każda mogiła dla nas, dla naszej kultury chrześcijańskiej jest miejscem świętym. I winniśmy pamięć o nich. Tę pamięć wyrażamy naszą modlitwą, w której łączymy się razem z modlitwą rabina, ale też, żebyśmy tutaj przychodzili i czasami zapalili znicz, tak jak na mogiłach naszych żołnierzy czy ofiar też martyrologium polskiego z rąk nazistowskich.
Zapalamy znicze na mogiłach żołnierzy. I dlatego apeluję do społeczeństwa klementowickiego, a zwłaszcza do społeczności szkolnej, żeby tutaj przychodzić ze zniczem, z kwiatkiem w pamięci o tych, którzy tutaj pozostawili swoje kości. Nie z wolnego wyboru, ale z tej tragedii zagłady. Dzisiaj dzielimy razem naszą troskę o wzajemne nasze relacje. Tych Żydów, którzy ocaleli, są już ich dzieci, wnuki na polskiej ziemi. Spotykamy się na modlitwie w synagogach, jak również i w naszych miejscach modlitwy z rabinem, z Żydami. We środę ostatnią pani ambasador Izraela w Warszawie w archikatedrze naszej odsłoniła razem z arcybiskupem Stanisławem Budzikiem, innymi biskupami, także ze mną, wystawę poświęconą wizycie Ojca Świętego papieża Franciszka w Izraelu sprzed roku. I to są te wspólne inicjatywy, czy to na rzecz pokoju, na rzecz sprawiedliwości, na rzecz budowania społeczeństw cywilizowanych w Europie, żeby nigdy więcej wojny, nigdy więcej bratobójczej walki, nigdy więcej, żeby Kain nie podnosił ręki nad niewinnym Ablem. To nasza troska. I żeby z naszej modlitwy i upamiętnienia tych miejsc właśnie rodziło się nowe życie naszych wzajemnych relacji. Za spokój dusz tych tutaj pomordowanych, za naród żydowski i za polski naród. Tak jak przez całe wieki byliśmy we wspólnocie razem tej ziemi, żebyśmy dalej byli znakiem dla świata przyjaźni, braterstwa. To papież Jan Paweł II powiedział o Żydach, że są naszymi starszymi braćmi w wierze. I dlatego do Żydów, tak jak ja do rabina Michaela Schudricha, zwracam się, bracia. Bo każdy człowiek jest naszym bratem, a szczególnie bratem w wierze Abrahamowej są Żydzi dla nas. Dlatego teraz zanieśmy naszą wspólną modlitwę, tak jak nauczył nas Jezus Chrystus, właśnie za pomarłych, ale również i za naród żydowski, i za naród polski.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Amen.
To niezwykły dzień, taki, można powiedzieć, akt sprawiedliwości historycznej, że po tylu latach udało się upamiętnić te niewinne ofiary, tych Żydów, których tutaj przywieziono i w tak okrutny sposób zamordowano. Przypominają mi się zawsze na takich miejscach i chcę to znów powiedzieć, z tej księgi, można powiedzieć, żydowskiej, ale też ze Starego Testamentu zarazem, który znamy, kiedy prorok Izajasz powiedział: ożyją twoi umarli, twoje ciała wstaną, obudzą się i będą radośnie śpiewać ci, którzy leżą w prochu, bo twoja rosa jest rosą światłości, a ziemia wyda pełne nadziei, pełne wiary. Ten przedsmak tego pięknego dnia, tej nadziei dla ludzi wierzących, że będzie to zmartwychwstanie, jest jakby teraz, bo ci pomordowani, ta pamięć jakby została przywrócona, jakby zmartwychwstała. Ale przede wszystkim to, że tu jesteśmy, to sprawdza się nasze człowieczeństwo, że przywracamy godność i szacunek tym pomordowanym ludziom. I nie jesteśmy sobie w stanie wyobrazić, co oni czuli, kiedy tu byli mordowani, jaką czuli niesprawiedliwość, opuszczenie. To było coś niewyobrażalnego, kiedy tutaj przyprowadzono ich, jak świadkowie mówią, czwórkami, byli podprowadzani i z broni krótkiej byli mordowani. I teraz dla nas jest ważne powiedzieć, że Mordowano Żydów, Polaków narodowości żydowskiej, mówiąc dokładnie, po to, aby ich nie było, aby oni całkowicie zniknęli. I przeciwstawieniem się tej złej woli tych oprawców jest właśnie pamięć. Ale pamięć musi mieć wyraz i ten skromny kamień tutaj postawiony jest wyrazem tej pamięci. Ale najważniejsze i może i ważniejsze jest to, że będąc tutaj daliśmy właśnie ten wyraz tej naszej wrażliwości, szacunku i przywracania godności drugiego człowieka. I cieszę się, że jesteśmy tutaj razem, bo ja tutaj przybyłem rok temu i szukałem tego miejsca i wsparło mnie tak wielu ludzi w tych poszukiwaniach. I dokończyliśmy to razem z lokalnymi właśnie tutaj władzami i z panem wójtem. I teraz tutaj jesteśmy wszyscy razem. Bardzo bym chciał, żeby jeszcze zostały wzniesione tutaj, właśnie jest z nami pastor Kościoła Chrześcijan Baptystów i pastor metodystów. Bardzo, bardzo proszę, może jeżeli można, pana pastora Jarosława Batora o zabranie głosu i o modlitwę.
Dziękuję za zaszczyt, że tutaj mogę stać. Sam brak mi słów. Chciałbym w języku polskim mówić psalm, który modlił się rabin, psalm 23. Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie, duszę moją pokrzepia. Wiedzie mnie ścieżkami sprawiedliwości ze względu na imię swoje. Choćbym nawet szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, boś Ty ze mną. Laska Twoja i kij Twój mnie pocieszają. Zastawiasz przede mną stół wobec nieprzyjaciół moich. Namaszczasz oliwą głowę moją, kielich mój przelewa się. Dobroć i łaska towarzyszyć mi będą przez wszystkie dni życia mego i zamieszkam w domu mego Pana przez długie dni. Jak wcześniej było powiedziane, że niemieccy oprawcy próbowali zniszczyć naród izraelski z powierzchni ziemi. Nie udało się. Dzisiaj jest taki właśnie jakby zalążek tego zmartwychwstania, że tu jest troszkę obywateli państwa Izrael.
W języku hebrajskim Am Izrael Chai. Lud Izraela żyje, lud Izraela trwa i niech ta pamięć pozostanie w naszych umysłach, w naszych sercach, tu zgromadzonych i przyszłych pokoleń. I żeby takich ludzi, którzy upamiętniają te miejsca, jak władze lokalne, poszukiwacze przygód, jak ja to nazywam, jak pan Zbyszek, żeby było jak najwięcej. I myślę, że to jest taki dobry pomost, płaszczyzna porozumienia i pokoju. Hewenu Shalom Alechem, a pokój niech będzie z wami. Amen.
Amen.